Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a dzisiaj w końcu wyczekiwany piąty quest Aquamana, dzięki czemu będziemy mogli odebrać Aquamana wraz z jego trójzębem. Zapraszam do oglądania. Dowiecie się za chwilę, gdzie jest dokładna lokalizacja z trójzębem, gdzie go możemy odebrać. Dobra.
Będzie easy. To? Tak między, tak około siedemnasta, siedemnasta trzydzieści. Mamy taką strefę, że raczej zdążymy.
Myślę, że tutaj może być już tłum na tej skarpie.
E, tu, tutaj wszyscy lecą, wiesz?
Widzę właśnie.
Dosłownie cała naparzanka.
Mamy eskortę.
Nie. Jeden typ tylko nie poleciał.
Sześć osób. O, już pływają. Po trójzębu. Ile tu jest Aquamanów? Dobra, lądują kolejni.
Zrobiłem cztery fragi.
Zbierz swój trójząb w Zatoce Koralowej. Dobra, możemy płynąć.
Chyba nie zdążymy, wiesz? Już kurzące lecą tego w strefę.
No cóż. Jeśli filmik Ci się podobał, nie zapomnij zlajkować go oraz zasubskrybować kanału. Tak?
No ja już wychodzę. Bo wiesz, bo to jest tobie zależy na czasie, więc im szybciej, tym lepiej.
No.
Więc takie każde zadanie inna naparzanka bym dał.